Dobra, ruszamy powoli. Prom podjechał. Podjechał, kurwa, przypłynął. O, tutaj chłopakowi moto nie chce odpalić. Ale chycił, chycił, chyba chycił. <laughs> Motocykliści w Holandii. Taka sytuacja. Wjebiem się w środeczek. Pyk, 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 pyk. O. Łukasz, chyba się nie spodziewali, nie?
Chyba nie takiego.
Popatrz. <laughs>
Jest.
Pali maszyną, przybiliśmy do brzegu. dwa euro dziesięć centów przewózka. A ja... O pierdolę. No i lecim na Szczecin po karabiny z Palestyny.
No i pięknie. W międzyczasie, jak staliśmy na promie, to zdążyłem sobie jeszcze bateryjki podmienić, tak żeby nie było odcięcia. O, tu i nasz wodzu. Oj, torebkę trzeba se, kurwa, poprawić, bo troszeczkę na jaja mi zlazła. Siemano. Tutaj mamy Husaria, Polska Grupa Motocyklowa. A jak? Wszyscy latają. Moto Family, Husaria, ludzie z innych grup albo niezrzeszeni. Nie ma żadnego problemu. Jest niedziela, osiemnaście stopni i jest zajebiście. Siemano. A tutaj dziewczyna przed nami zacina. Oj ludzie, nie ma srania po krzaczorach. Płeć piękna też na moto zapierdala. A jak? Patrzcie, jakie widoki. Woda. Zajebiście. Ciekawi mnie to miejsce na grilla. Gdzie to wyjebiemy? Gdzieś ponoć jeziorko. Jeziorko. Siemandero. Siemano ziomeczki. Tu Porszawka. A pościgałbym się, pościgał. Pogoda dopisuje do takich wygłupów. Czemu nie? Siemandero. Teraz jestem gdzieś na czołówce tego peletonu naszego, gdyż stałem na początku na promie, także przede mną będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, z piętnaście motocykli i ze czterdzieści do tyłu. <laughs> Normalnie. Dobra, zdejmiemy blendę przeciwsłoneczną, żeby mnie muchy po oczach nie napierdalały. Tankowanko, tankowanko.
Dziara diesel alej.
Tak, to ja wiem, że ty jego pin do karty filmujesz.
Normalnie. A jak ty myślisz? Potem podpierdolę kartę i chuj. Ale dobrze, żeś powiedział, w ostatniej chwili zabrałem ten, bo na nieświadomce leciałem. Na nieświadomce. Dobra. I wybierz diesel. Nie ma tu, kurwa. Tam jest, jest. Jak Bartek Sobczak. Jedyneczka. Ogień w tłoki. I zapierdalamy. Bęk. No to lecimy. Na Szczecin.
I do przodu. I do przodu. No. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście. I taka sytuacja. Panie i panowie. Jesteśmy gdzieś już nad morzem. Tak, kurwa, przeskoczyliśmy. Wehikuł czasu jak chuj. Nagle bum, osiemdziesiąt, sto kilometrów. Można? Można. Piękna sprawa. Tylu nas jest. Ktoś tam liczył teraz? czterdziestu sześciu motorzystów. Ach. Tak to wygląda. Za niedługo się stąd zawijamy na grilla. Będziemy grillować. Puścimy drona. Nawet dwa albo i trzy są dzisiaj. Także nie ma opierdalania, kurwa. Nie spać, zwiedzać, zapierdalać. Nie mam trzeciej ręki chwilowo.
Dajesz, Bartuś, dajesz. Dajesz, Bartuś. Proszę cię, mój kolego sympatyczny, oddaję twoją kamerę w twoje ręce i no jedne.
Na parkingu będziemy siedzieć?
Gdzie to zrobić tego grilla?
Tu nie wolno, bo jest zakaz wjazdu, jakiś prywatny teren jest. A czegoś kurwa kawałek tego będzie tyle chłopak.
Kurwa nie, to, to trzeba jechać dalej.
A tam co byłeś?
Nie, tu jest lipa.
Kurwa, no coś, coś jest, ale kurwa... No nie mogę znaleźć tego miejsca, co z Rafałem wtedy znalazłem, a z Rafałem nie ma kontaktu, kurwa i jest.
Tutaj co no, gdzie myślisz kurwa stary myślisz sobie taką pamiątkę kurwa?
Tu jest Lipton.
Chyba, że tam bardziej gdzie niż...
Także chujoza troszeczkę, mamy problem z lokalizacją placu na grilla, szukamy. I kurwa, nie wiemy gdzie jest. Nie wiemy gdzie mamy jechać.
A może to tu?
Parking, no?
Jest parking. I tu jest duży trawnik. Nie wiem, czy to może to, że to są te klucze.
To weź zobacz.
A tu taki gościu zajebisty, kurwa.
Już ci Już ci wysyłam.
Zebra literek. Zapierdala na koło jak dziki Rex.
No to lecimy to zobaczyć, nie? Jednak nas trochę jest, to też będzie kurwa mało tak miejsca, nie?
No.
Dzień dobry, dzień dobry.
Yo, yo.
Wysłałem ci, lecimy.
Dobra, to lecimy, Adaś.
Lecim, chłopaki!
Włączy się jeszcze? Jeszcze cztery procent, powinien się włączyć. Czemu tak się kurwa ściemnia sami jebaniec?
Ładowarkę tu masz czy nie?
Jeszcze właśnie nie podłączyłem, założyłem dopiero znów wczoraj, wiesz, to szybko.
To na miejscu ten, a ma jakie wejście? C?
No, to standardowe, no co?
No to ja mam kabel, to ci to naładuję potem na miejscu już.
No to zajebiście, podładujesz mnie trochę. Czekaj.
Zobacz, ile to mamy.
Cztery minuty. Nie, spoczko, spoczko, startujemy, Adaś.
Cztery minuty? No to startujemy. Nie ma srania po krzakach.
Nie ma srania po gałęziach.
Hemoglobina, woda mineralna, elektrolit z akumulatora.